Witam Państwa i witam Ciebie, Maćku.
Dzień dobry.
E, spotkaliśmy się tutaj, bo podobno dzisiaj masz rocznicę niepalenia. Nie palisz podobno od pół roku.
Tak, dokładnie. Dziś jest sto osiemdziesiąty trzeci dzień, od kiedy nie palę papierosów. Super sprawa.
I jak się z tym czujesz?
E, no bardzo dobrze się z tym czuję. E, najważniejsze jest to, że nie myślę cały czas o papierosach, bo ja cały czas myślałem o tym, żeby zapalić papierosa, więc nie myślę o tym.
Okej. Przejdźmy teraz do momentu, w którym postanowiłeś rzucić palenie. Co cię zmotywowało do tego, żeby rzucić to palenie?
Co mnie do tego zmotywowało? Angina.
Angina?
No tak, angina. Wiesz co? E, rozchorowałem się, strasznie się rozchorowałem e, i dostałem czterdzieści stopni gorączki. E, nie mogłem nic przełykać, ale ogromny ból.
Mhm.
E, I przez trzy czy cztery dni leżałem sobie w łóżku. E, I jak leżałem w łóżku, no to tak no, nie jarałem, nie?
Rozumiem.
No i jak nie jarałem przez te cztery dni, to później, wiesz, wstałem piątego dnia na antybiotyku, no i mówię, no dobra, no to, to jak już cztery dni nie jarałem, to spróbuję piąty dzień nie jarać. Później szósty, siódmy, ósmy, pierwszy tydzień i po miesiącu, po miesiącu stwierdziłem, że założę kanał. Właśnie ten, który ty oglądasz. Że założę kanał i będę siebie motywował i ciebie motywował do tego, żeby rzucić fajki. No i jakoś się udaje.
A gdybyś chciał teraz przekazać jakąś informację do widzów tego kanału, to co byś im powiedział?
Jedną wiadomość. E, no to to jest podstawowa wiadomość taka. Nie jaraj. Jak nie jarasz, to nie jaraj. A jak już jarasz, to jaraj. A nie żeby się okłamujesz, że rzucasz palenie, nie jaram, nie będę palić, a później i tak się okazuje, że palisz tylko popalacz. Na przykład o, kumpel na przykład w no, rękawiczkach pali przed żoną i mówi, że jej, że nie, on nie jara, gumy wpierdala jak pojebany e, i rękawiczki nosi, a teraz wiesz, pandemia, no to ma podstawę do tego, żeby mówić, po co, jej, po co jemu rękawiczki, bo kiedyś jak nie było tej pandemii, no to, to nie było problemu, nie? I no i tyle ci powiem, że jak nie jarasz, to nie jaraj, ale to jest twoja decyzja, tylko i wyłącznie twoja decyzja, żeby rzucić, rzucić te fajki. Więc pamiętaj, subskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz, żebym ja ciebie motywował i tworzył kolejne jakieś treści na tego YouTube'a i żebyś ty mnie motywował albo ty mnie motywowała swoją subskrypcją, to pamiętaj, nie wiem, gdzieś tutaj będzie taki przycisk, teraz powinien się pojawić gdzieś.
Tak, bardzo ważna rzecz.
I subskrybuj ten kanał, bądźmy na bieżąco. Ja mam dzisiaj sto osiemdziesiąt trzy dni bez papierosa. I ty także możesz być bez papierosa. Być i żyć bez papierosa. No i tyle. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Cześć.